Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny przedświąteczny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj jestem tu tylko na chwilkę, tylko na minutkę, dlatego że już czas na świąteczne życzenia dla Was. Kochani, życzę Wam pięknych, cudownych, zaczytanych świąt w spokojnej i rodzinnej atmosferze. Wspaniałych chwil odpoczynku, żeby chociaż trochę zregenerować siły i odpocząć. A w nowym roku życzę Wam samych wspaniałości i pyszności. Aby Wasze wszystkie najskrytsze marzenia spełniły się, a uśmiech żeby nie znikał z Waszych twarzy. Przesyłam Wam moc buziaków, moc uścisków. Dziękuję, że jesteście ze mną. Wesołych świąt! A teraz kilka słów tak informacyjnie. Już w pierwszy dzień świąt na blogu i na vlogu pojawi się Oliver Twist Charlesa Dickensa, czyli moje zwieńczenie akcji Czytam Charlesa Dickensa na święta. A już 27 grudnia pokażę Wam moje pierwsze zdobycze świąteczne, czyli Book Haul. A potem przyjdzie czas na podsumowania roku. To co, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa!